U syna też każdy mówił, daj mu czas. Dałam za dużo czasu. Okazało się, że ma afazję. Teraz wiem, jak wielki błąd popełniłam, słuchając innych. Nigdy nie wiesz, dlaczego twoje dziecko ma opóźniony rozwój mowy. Czy to afazja, dziecięca apraksja mowy, czy może niedosłuch? A może coś innego? Postawa wyczekująca nie przyniesie ci odpowiedzi na te pytania i nie da ci poczucia bezpieczeństwa. Twoje dziecko nie powie ci, że ma problem ze słuchem. Czasami i ty możesz tego nie zauważyć. Nie powie ci, że ma problem z mówieniem, bo ono tego nie wie. Więc co ty możesz zrobić? Ty możesz znać normy rozwojowe dotyczące mówienia. Jeśli twoje dziecko będzie odbiegało od jakiejś normy, możesz umówić się na konsultację logopedyczną i to już rozwieje wiele twoich wątpliwości i nakieruje cię na ścieżkę działania. Dowiesz się, czy twoje dziecko później rozwija mowę, bo ma drobne przeszkody do pokonania, czy też coś poważniejszego, nad czym musicie dłużej się pochylić.